Cisza w pełni, wiatr zawiewa, gdzieś w oddali szumią drzewa. Siedzę na tym fotelu sobie, babcia w kuchni coś tam robi. Śpiewa zwiewne melodyjki, strojąc przy tym śmieszne minki.
Marian, Marian, czy mnie słyszysz? Czy udajesz, że zmęczony, a wzrok w sufit masz wlepiony?
Co mówisz, babciu, że jest już obiad?
Zapominasz w swym myśleniu, że pierogi zjadłeś szybko. Nie myśl tylko o jedzeniu.
Już wieczorem, babciu, przyjdą wnuki, krzyczą o tym wrony kruki.
Kiedy dziadek siedział sobie, babcia niecierpliwa szuka już dla gości kapci. Przecież mamy dziś dzień babci. A gdy minie moment gratka, w kalendarzu jest dzień dziadka. Dziadek wnuków wyczekuje, babcia w kuchni coś szykuje. Dziś już wnuki z rodzicami jadą do nich z życzeniami. Domek dziadków jest już bliski, u nich zawsze pełne miski. Zajechali wreszcie z hukiem, zatrzymali się przed łukiem.
Przyjechali, przyjechali, już słyszałam ich z oddali.
Przyjechali, przyjechali już z daleka, czas ucieka.
O!
Przyjechaliście.
W taką zawieruchę dziadku.
O ja! O, wnusiu!
Wnusiu.
O, o.
O, włóżcie kapcie, włóżcie. No, włóżcie kapcie. Droga ciężka, daleka. O!
Przyjechaliście z daleka. Proszę, siadajcie. Babcia herbatki naleje.
Herbatka! O, herbatka, herbatka ciepła. Ciasteczek napiekłam. Siadaj, wnusiu, siadaj.
No, o babci i dziadku zawsze pamiętamy, bo bardzo ich kochamy. Dziś z wnukami przyjechaliśmy, żeby, żeby życzenia im złożyć piękne.
Siadaj, babciu, siadaj blisko. Zaraz ci opowiem wszystko. Całą noc nie spałam, bo prezenty wymyślałam.
Oj, wnusiu, wnusiu.
Z lodu broszkę
O, dziadku, ile tu prezentów, jakie piękne.
O, jakie cuda!
i korale.
O, ja nie mogę, jak ci będzie pięknie.
I śniegowców.
O, o,
Cztery szale.
ojej, dziadku, to dla ciebie.
O, ja...
Dziesięć czapek w śnieżną kratkę.
Piękny dziadziu. O,
I Lodową czekoladkę. Jak nie będzie ci smakować, to mnie możesz poczęstować.
Jasne, wnusiu, kochana wnusiu. Dziadku, jakie wnuki mam.
Dla dziadziusia życzenia od wnusi, by dziadziuś męczyć się nie musiał, by długo żył, bo kocham go z całych sił.
Moja wnusiu, kochana moja.
Jak ja się cieszę. Wnusiu, w taką zimę przyjechałeś.
My bardzo kochamy dziadzi i babcię.
Chcieliśmy wam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji
Najserdeczniejsze życzenia dnia babci i dziadka.
Dla babci i dziadzia. Brawo!